To deep state. A jak to na przykład w przypadku polskim działa, że yy, i to, co mi przychodzi na myśl, to yy, działalność na przykład zorganizowanych grup przestępczych, które mogą w taki czy inny, inny sposób szantażować tych ludzi. I tutaj Whitney Webb, taka amerykańska dziennikarka, właśnie to analizowała, że ci ludzie są szantażowani przez to, że się ich tam nasyła się na nich jakieś dziewczęta, robi nagrania i ci ludzie potem, potem są szantażowani przez odpowiednie służby. No ale też czy wszyscy i tak dalej. No właśnie, co tam jeszcze może być takiego, że, że ci ludzie jednak są na tym pasku, to się, to się zastanawiam. I ja nie wiem, czy mogę trochę zboczyć z tematu i zadać jeszcze jedno pytanie trochę, ale też bardzo szybkie będzie. Czy nie, czy, czy, czy nie mogę?
Jasne, Agnieszko, co ty.
Tak, no to, no to chciałem się, bo ja do Mateusza Piskorskiego napisałem prywatną wiadomość na tym, no i jeszcze nie, nie dostałem od, odpowiedzi, a zastanawiam się, bo generalnie jak sobie patrzymy na Stany Zjednoczone, to tam była ta koalicja R F K z Donaldem Trumpem, więc tak jakby Robert Kennedy jako taki bardziej lewicowy, powiedzmy, kandydat poparł Donalda Trumpa. I a pan Mateusz Piskorski jest w tym takim komitecie poparcia Grzegorza Brauna i się zastanawiam, czy były jakieś kompromisy, powiedzmy, czy nawet kompromis to słowo, czy jakieś ustępstwa ze strony Grzegorza Brauna były poczynione, żeby to jednak nie była taka kandydatura fundamentalistycznie wolnorynkowa, monarchistyczna, bo no, pamiętajmy, że tutaj było też, jeżeli chodzi o, o kwestię Mossadu, to ta informacja o tym, że Mossad wspierał Solidarność w latach osiemdziesiątych, ona się pojawiała w filmie Grzegorza, to jeszcze było, jak on już mówił o tym żydowskim zarządzie powierniczym, więc, to się, więc ja na to, to zwróciłem uwagę, bo ona się pojawiała w filmie Transformacja Grzegorza Brauna i to w kontekście pozytywnym. I on to mówi, że to jest bardzo dobrze Reagan zrobił, że wspierał za pośrednictwem Mossadu Solidarność, no i też tam w ogóle w tym, w tym filmie to występowała Anna Applebaum i to, więc po prostu no właśnie chciałem się też spytać pana Mateusza, czy, czy tutaj były jakieś rozmowy na temat tego, żeby, czy w ogóle w koronie Grzegorza Brauna potencjalnie byłyby też, byłoby też miejsce na przykład nie, na taki, nie tylko dla właśnie monarchistów i wolnorynkowców, tylko też na ludzi o innych poglądach. No to tylko takie dwa pytania mam. Dziękuję.
<clears throat> Dziękuję. Zacznę od pierwszego, bo jest łatwe, a drugie jest bardzo trudne. A w tym pierwszym to ja bym tylko jeszcze może nadmienił, że jakąś te, jakieś tam znaczenie spośród tych czynników może mieć też kwestia ideowa mimo wszystko. Prawda? Czyli światopogląd poszczególnych przedstawicieli e, owych struktur władzy też ma jakieś znaczenie, system wartości, który te osoby czy te kręgi wyznają. A co do samych służb, bo jak słyszę dyrektor C I A, to nie jestem do końca przekonany, czy on jest częścią Deep State. Może on jest narzędziem Deep State.
Jak posłuchamy, jak poczytamy najstarszą książkę o Deep State, dzisiaj wymienił tutaj Olaf, mówiąc o książce Charlesa Wrighta Millsa, to tam on tego nie nazywa Deep State, tylko elita władzy, tak jak brzmi tytuł tej książki, The Ruling Class. I to jest książka z pięćdziesiątych lat. Z pięćdziesiątych lat, ale wydana w P R L-u bez żadnej tam cenzury, mimo jest we wstępie taki jest fragment, że ona nie jest napisana z pozycji ortodoksyjnie marksistowskich, ale jest ciekawa. Więc wydawano takie książki. Wydawano, tak, proszę Państwa. Dzisiaj by mało kto wydał, a wtedy wydawano również takie książki. To ja mam wydanie z lat pięćdziesiątych polskie. E, otóż e, tam on, na przykład Charles Wright Mills nic nie pisze o służbach. Pisze o strukturze kapitałowej, własności plus o rodzinach, rodzinach, klanach i rodzinach. Te rodziny, Stany Zjednoczone są specyficzne, bo zwróćcie uwagę, jak, jaka jest rotacja z biznesu do polityki, z struktur finansowych, z funduszy różnego rodzaju do polityki, gdzieś tam jeszcze w tle show biznes, świat tych tak zwanych celebrytów, ogromnych pieniędzy, to wszystko jest zmieszane. Ja nie wiem, kto jest w tej chwili w deep state amerykańskim. Nie mam pojęcia, tak samo jak nie wiem, kto jest na przykład w rosyjskim, ale wiem, że w Rosji też jest deep state. Tylko że jak mówię o mocarstwach, to wiem, że ich deep state jest mniej lub bardziej suwerenne, to znaczy za te sznurki nie pociągają ośrodki zewnętrzne. Jak mówię o Polsce, to twierdzę, że naszego deep state nie ma, a może fajnie by było, jakby było. Bo może czasami by realizowało jakiś interes Polski od czasu do czasu, byłby on zbieżny z interesem owego deep state. Czasami się tak zdarza, że interes prywatny jakiegoś wpływowego człowieka czy grupy interesów może się zbiegać, może być całkowicie lub częściowo zbieżny z interesem szerszej wspólnoty, na przykład państwa bądź społeczeństwa danego, prawda? Teoretycznie możemy taką możliwość dopuścić. U nas niestety tego nie ma, no bo mówię, ośrodki w moim przekonaniu znajdują się na zewnątrz. A co do tego drugiego, już Olaf chce mnie zwolnić z odpowiedzi na drugie pytanie, bo, bo ale ja, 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 ja bardzo krótko. <laughs> Nie chcę. Ja, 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 ja bardzo krótko, to znaczy ja zawarłem gdzieś tam w mediach społecznościowych swoją odpowiedź na to pytanie. Ja się cieszę, jak kandydować będzie jakikolwiek kandydat, w tym Grzegorz Braun, głoszący pewne najważniejsze dla mnie minimum programowe. Tak jakbym się cieszył, jakby nawet taki libertarianin jak Janusz Korwin-Mikke, który popiera Brauna, ale nie kandyduje sam osobiście, by startował. Jeśli by tylko mówił coś na temat ryzyka i zagrożenia wojennego dla naszego kraju, bo to jest dzisiaj według mnie priorytet. Wszystkie inne kwestie i kwestie związane z tym, że na przykład to część, część z tu zgromadzonych wie. Ja jestem na antypodach z Grzegorzem Braunem, jeśli chodzi o niektóre kwestie światopoglądowe.
Powiedziałbym, że jestem bardzo daleko od niego w tych kwestiach, jeśli chodzi o kwestie gospodarcze również, jeśli chodzi o niektóre kwestie ustrojowe też, ale uważam, że w hierarchii problemów, nad którymi dzisiaj się musimy pochylać i którymi się musimy kierować i które powinny zaistnieć w wyborach, kampanii, przepraszam, wyborczej, przed wyborami prezydenckimi, kwestia naszego przetrwania jako państwa, jako narodu być może, kwestia tego, czy będziemy w obozie wojny, ryzykując naszą egzystencję, czy nie, jest najistotniejsza. Wszelkie pozostałe też są ważne, ale tu możemy, w normalnych czasach pewnie miałbym większe opory i niekoniecznie może bym Grzegorza Brauna w jakiś tam sposób, bo ja też, żeby była jasność, nie jestem członkiem żadnej partii politycznej, nie zamierzam być, bo to też druga część odpowiedzi na to pytanie. Nie zamierzam w żadnej partii się politycznej angażować. Ja już się naangażowałem w partie polityczne, nie do końca na tym dobrze wyszedłem. Rodzina już mi nie pozwoli na dalsze angażowanie się w partie polityczne w Polsce.
Ja to może króciutko dodam, nie wiem, czy z pięć minut, nie dłużej. Powiem tak, oczywiście, że rodziny, tutaj oczywiście Mills o tym pisał, tego uczono na socjologii w latach osiemdziesiątych, ale uczono szerzej, bo my w ogóle mamy takie, takie przekonanie czasem potoczne, jeszcze z, z marksizmu, że to walczą jakieś klasy, warstwy, nic z tych rzeczy. Jest cała druga jakby nić opisywania dziejów, czyli właśnie teoria elit. No tutaj naj, naj, najsłynniejsi chyba dwaj to jest Gaetano Mosca i przede wszystkim Vilfredo Pareto, którego też na socjologii, muszę przyznać, w latach osiemdziesiątych nie uczono zresztą. Je...
Do dzisiaj nie ma tłumaczeń jeszcze.
Tak, no fakt jest, Pareto jest, ale to właśnie na czym się to opiera, że to w ogóle jest krążenie, historia jest krążeniem elit i jakby dobre rządzenie polega na umiejętnym doborze, prawda? Tych elit, żeby, no, żeby one się nie, nie degenerowały i tak dalej. Tutaj Pareto e, mówił zawsze o takich dwóch, e, dwa słowa podawał, rezydua i derywacje. E, czyli także tak naprawdę zawsze chodzi o władzę, pieniądze, seks i takie rzeczy, a derywacje, i to się nie zmienia, a derywacje się zmieniają. Raz to uzasadniamy, nie wiem, walką z Rosją, innym razem interesem biednych, innym razem czymś tam jeszcze i to się zmienia. Natomiast tak naprawdę zawsze, zawsze chodzi o to samo. Także taka teoria jest i ona się przejawia przez dzieje. Tu jest jeszcze taki słynny, ale może nie będę tak szeroko szedł. Natomiast czy w Polsce istnieje deep state? <laughs> No może to tylko sprowadzę do dowcipu, ale on, powiem, miałem znajomą, która, osobę, która pracowała w urzędzie centralnym, Istnieją takie deep state w każdym, proszę Państwa, ministerstwie polskim, tylko ono nie dba o interesy państwa. To jest klika, która każdy jest czyimś człowiekiem, każdy kogoś zna, jak się ruszy tego, dlaczego się nie rusza tego, bo jak się ruszy tego, a za nim stoi tamten, prawda? Więc można mieć kłopoty. To, i to też działa na, na, w Polsce na takich niskich poziomach, wszędzie, w każdej instytucji, tak? Tak, tak działają polskie instytucje, ministerstwa najważniejsze i tak dalej. Się nikt nie zajmuje jakimiś problemami, bo w takiej atmosferze jest ciężko, nie? Jak się patrzy, kto wszedł do jakich drzwi, kiedy. Ja pamiętam kiedyś też tam chodziłem do polskich kolei, jak chciałem bronić. To było źle widziane, że wszedłem do pokoju numer pięćset trzydzieści w pokoju pięćset czterdzieści, prawda? Bo on się tam z tym, z tym koleguje, więc jest naszym przeciwnikiem. Jest takie opracowanie z Politechniki w Zurychu z dwa tysiące jedenastego roku, nie pamiętam, wiem, że Gracjan Cimek to, to podawał, gdzie właśnie analizowano połączenia między najważniejszymi właściwie szefami korporacji, funduszy, około pięciuset osób rządzi światem. Według tych porządne naukowe, naukowe opracowanie. Także ta teoria jak najbardziej, jak najbardziej działa i też takie, też takie powiązania są. No, świat jest szalenie skomplikowany i zawsze myślę, się różne krzyżują, różne wizje, teorie i trzeba tak do tego podchodzić. Nie, nie, jak to ktoś powiedział, chyba święty Augustyn, najgorsi są nie, nie ludzie tacy jak Wałęsa, którzy żadnej książki nie przeczytali, a napisali, ale najgroźniejsi są tacy, którzy przeczytali jedną, prawda, i na niej się jakby zafiksowali.